Siema, ja jestem Demin i dzisiaj pokażę wam, jak udało mi się wygrać grę przy użyciu nowego buga w Fortnite. Merry Christmas.
Uwaga na impact. Tu jakiś ludzik. I tutaj też.
Co to za bot?
No, powala. Likwiduje. Tam będzie.
Kolejna lama? Ile tych lam? Dobra, gdzie tu jest automat do kupna? No nie strzelaj do mnie, bo zaraz ci zrobię Coco Jumbo. Ty, gdzie ten banan zniknął?
Właśnie ja nie mam tego, a samochodu. Mam samochód, ale daleko, ja nie zdążę. Jakby auto wcześniej było, widzisz. Bo bez to ciężko się tam.
Ba, jak ja mam snajpę niby znaleźć? Dobra, skąd ja mam to wziąć niby? Może tam gdzieś.
Hmm.
Róbcie mi lepszy content, a nie.
O! No nie!
Masz? Nie?
Do pula, do pełna, do pełna poproszę, do pełna. Gdzie tu jest jeszcze jakaś miejscówka duża? Tam. Lecę tam.
Nie tam, cofaj, cofaj.
O, jakiś chłop jeszcze leci.
Nie ma paliwa.
<clears throat> Po lewo. I na dachu ma kolegę.
To?
No.
Czekaj, muszę sobie jakoś... E, gdzie... Ty w powietrzu też mi bierze paliwo?
Ta.
E, nie strzelaj do mnie! Ja nie mam snajperki, nie strzelaj.
Niech nie.
Gdzie tu może być automat? Na pewno na tej miejscówce jest. Tu na pewno była ulepszara kiedyś.
Ej, no. Oho, ono szybciej bije, czy mi się zdaje ta strefa?
Ta.
Aha!
To, auto ci wybuchło.
Dwie, dwieście mu wyjebała.
Nie, T V strefa.
No, po nim.
Co?
Dostałeś banie, chłopie.
Czak, czak.
Co?
Podnoszą się, czy mi się zdawało.
Elo? Nie wsiadaj mi do auta. Zostaw mnie! Jakbym miał snajpę, wszystko byłoby teraz inaczej wyglądało. No zostawcie mnie.
O, daj mi wybucha.
Chyba jo. O kurde, jeszcze tamci mnie gonią. No zostaw! Bijcie się między sobą. Może akurat uda mi się zostać, nie wiem, jeden na jeden albo coś.
Po prawej u góry napierdalają się. Coś napierdalają się, no.
Ej, auto i C cztery.
Ej, bez hitu. Gorzej jak mnie wysadzą. O, nawet nie C cztery, ty. Ale tak bym zrobił teraz. Tylko że ja nie mam auta tutaj chyba.
No chyba nie.
Pa, on nie wie. Aha, bo on leżał. Dajcie mi auto.
Wątpię, że już znajdziesz.
Już nie będzie.
Chyba, że biegniesz do Huberta.
Oni jechali tędy.
Ej, moje, moje. Tam jak padłem, moje tam jest.
Strefa bije po dwa.
A.
Musiałbym mieć... Masz tego do, do wyskoku.
Ja miałem tą leczarę. Leczarę miałem.
Co?
Ja miałem leczarę.
A tu masz panel do wyskoku. Tu ma.
Dobra, lipa. G- Gdzie? Nie ma.
A, to ty jesteś sam na trzech, czy co?
Nie, dwa teamy jeszcze.
No to po prawej masz apteczkę zapierdol i leć po auto. Tu po prawej apteczkę na dole masz.
To jest dwa na jeden u nich.
Pobijaj sobie trochę tego, trochę tego.
Oni już zabili, tak?
A, jest sam na nich.
Tak.
Powaliłeś chyba.
No tak.
Dobi, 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 bo poleci po niego.
O kurwa.
Oho.
Idzie do niego, wal snajpę.
Za długo na, ka- na tego Jack. On go będzie leczył.
Do dół. Leczą się, leczą się na dole.
Nie zdąży.
Pamiętaj, że to leczy dopiero po cza- czasie, nie?
Nie zdążył.
dziesięć sekund max.
Ale ja jestem bombowca. No i co ty robisz, man?
A. Czym jesteś? I R P G-iem.
Nie mam.
No. Ale tamtego dobi, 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 dobi.
Po prawej.
No i teraz...
Essa. <laughs> Wygrana giera, ty. Co tu się stanęło się? To ja nie wiem. Aj, aj.
Ile expa?